O, jak napiszę, że N S Z-owcy stali z bronią u nogi, no to ja będę wtedy ktoś. W pewnych kręgach stanę się bardziej popularny niż przedtem. I tak pewnie jest, ale jest taka reguła. Nie potrafisz? Nie pchaj się na afisz. Jestem bardzo czuły na wszelkie wtręty ideologiczne do publikacji, czy to naukowych, czy popularno-naukowych. Jedną z takich książek, w której coś takiego, to jest naprawdę szokujące, coś takiego znalazłem, jest publikacja Leszka Adamczewskiego. To jest poznański pisarz i dziennikarz, tak jest określany. W królestwie Hansa Franka. Książka wydana w dwa tysiące osiemnastym roku. Przyznaję, nie znam całości i z pewnością nie będę czytał po tym, co mi ktoś przysłał fragment, żebym zobaczył, ocenił i powiedział, prawda to czy nie prawda. Otóż pan Adamczewski wyraził się w ten sposób. Pisze o zagładzie Zamojszczyzny. To jest przełom czterdziestego drugiego trzeciego roku. Akcja Zamość. Wysiedlanie ludności polskiej, częściowa eksterminacja, zabieranie dzieci do zniemczenia i tam miało być nasiedlenie ludnością niemiecką, Volksdeutschami czy ściąganymi różnego rodzaju ludzi o jakimś plemiennym pochodzeniu niemieckim z odległych stron, żeby stworzyć to jądro Niemczyzny na terenie generalnego gubernatorstwa. On napisał tak. Zagładzie Zamojszczyzny, stojąc z bronią u nogi, przyglądały się formacje Narodowych Sił Zbrojnych. Proszę zauważyć, jaki to jest ładunek ekspresji, jaki to jest ładunek nienawiści i jaki to jest ładunek kłamstwa. Co to znaczy stojąc z bronią u nogi? Czyli mają broń, stoją w szyku, gdzieś w pobliżu, czy nawet w pobliżu jednostek niemieckich, dobrze, że nie napisał, że biorą jeszcze w tym udział, i nie robią dosłownie nic. W sprawie Zamojszczyzny Polacy mogli zrobić bardzo niewiele. Były te lokalne samoobrony, były akcje samoobronne, odruchowe. To powodowało następne pacyfikacje. Zapłaciliśmy za to ogromną cenę. Akcja nie została przez Niemców doprowadzona do końca. Nie dlatego, że Polacy się przeciwstawili, a Niemcy się poddali. Nie, Niemcy mieli inne plany, inne potrzeby i później, gdy w czterdziestym trzecim roku po klęsce stalingradzkiej okazało się, że te priorytety się zmieniają, że to już nie chodzi o zasiedlenie generalnego gubernatorstwa, czyli ratowanie w ogóle Rzeszy jako takiej, akcja już nie miała takiego znaczenia. Ale akcja była, samoobrona była, natomiast stanie z bronią u nogi jest pojęciem z zakresu rozkazodawstwa i propagandy Armii Krajowej. Stoimy z bronią u nogi nie dlatego, że nie chcemy walczyć, tylko dlatego, że ta broń będzie potrzebna i ludzie będą potrzebni na wypadek, kiedy dojdzie do powstania powszechnego. Przedtem tracenie sił i środków było niewskazane i byłoby wprost karygodne, ale pomoc dla Zamojszczyzny w takim zakresie, w jakim można było, może zawsze można powiedzieć, że można zrobić więcej, ale ta pomoc w tym zakresie była. To wynika prawdopodobnie nie tylko z niewiedzy tego autora, ale z pewnego rodzaju mody. O, jak napiszę, że N S Z-owcy stali z bronią u nogi, no to ja będę wtedy ktoś. W pewnych kręgach stanę się bardziej popularny niż przedtem. I tak pewnie jest, ale jest taka reguła. Nie potrafisz? Nie pchaj się na afisz. Najpierw sprawdź, zobacz, czy rzeczywiście to, co napisałeś, jest prawdziwe i właściwe i dopiero wtedy takim sloganem się posługuj. Mamy bardzo szczątkowe dokumenty Narodowych Sił Zbrojnych dotyczące Zamojszczyzny, ale jednak mamy i jakieś pojęcie o prowadzonych działaniach ze strony Narodowych Sił Zbrojnych były. To, że w Polsce Ludowej przez czterdzieści pięć lat to było całkowicie rugowane, niszczone i miało ulec całkowitemu zapomnieniu, to jest jedna strona medalu. Ale następne trzydzieści lat niewiele od tego się różni, dlatego że ci sami ludzie na tych samych stanowiskach, a często wyżej, robią dokładnie to samo. Sączą ten jad kłamstwa po to, żeby utrwalić ten stereotyp. Oto wszyscy inni walczą, wszyscy inni pomagają, a formacje Narodowych Sił Zbrojnych stoją z bronią u nogi. Co to znaczą formacje? Flota, lotnictwo, piechota, broń pancerna to są formacje. Czegoś takiego oczywiście nie było. W archiwum są dokumenty N S Z-owskie, na przykład takie. Akcja specjalna Zamość z piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, specjalnie wydana instrukcja podpisana przez ówczesnego szefa sztabu, majora dyplomowanego Stanisława Żochowskiego w ówczesnym pseudonimie Brodzic. Dokument jest przez niego osobiście podpisany i on pisał w punktach, jakie jest zadanie, czyli zmusić okupanta do zaniechania masowych akcji wysiedleńczych, częściowo wykonanych w Zamojskim i dalej planowanych na terenie ziemi lubelskiej. Później jest zamiar, później jest położenie, wykonanie, jakie oddziały, jest łączność i punkt różny. Jak W prawidłowym rozkazie wojskowym to powinno wyglądać. Proszę mi pokazać jakikolwiek dokument, jakiejkolwiek organizacji, tak profesjonalny, jak ten sporządzony przez szefa sztabu Dowództwa Narodowych Sił Zbrojnych. Jest nie tylko to, są także szczątkowe materiały. Na przykład memoriał, który zachował się tylko w kawałku, wnioski i uzasadnienie w sprawie akcji wysiedleńczej w Lubelszczyźnie, napisany już w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, czyli na bieżąco, równolegle z tym, jak to się zaczęło, jak to trwało, już takie dokumenty były. I z nich się możemy dowiedzieć, jakie było zaangażowanie, jakie przeznaczano siły, a pamiętajmy, że w danym momencie, kiedy to ma miejsce, Narodowe Siły Zbrojne dopiero powstają. Jest chaos organizacyjny, to jest scalanie wewnętrzne tej części Narodowej Organizacji Wojskowej, która nie poszła na scalenie z A K W przez tym czasie. To jest Organizacja Wojskowa Związek Jaszczurczy. To są afiliowane organizacje, które wchodzą w skład Narodowych Sił Zbrojnych. Dopiero tworzą się komendy okręgowe i to jeszcze nieliczne, bo ten proces trwa do marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Później komendy powiatowe. To wszystko jest w toku. To wszystko dopiero się dzieje. Ale nie ma czegoś takiego jak trwanie z bronią u nogi. Nie ma czegoś takiego jak postawa formacji Narodowych Sił Zbrojnych, która jest co najmniej bierna. Bierna to znaczy pomocna dla Niemców. Jest to oczywiście fałsz od początku do końca. Nie wolno w ten sposób mówić i pisać o naszej historii, nawet w tym skażeniu ideologicznym, żeby ludziom powodować zamęt w głowie. A tak się rzeczywiście dzieje. O akcjach zbrojnych oddziałów partyzanckich A K generał Grot jeszcze wtedy nie myślał. Tak, to jest prawda. Nie było czegoś takiego. Powstanie miało być, ale wtedy, kiedy nastąpi odpowiedni moment. Wysyłanie oddziałów, rzucenie całej broni w celu obrony części ludności na terenie jednego powiatu w skali całego, nie już nie powiem całej Polski, ale generalnego gubernatorstwa, to byłaby akcja całkowicie samobójcza. Można byłoby przez dzień, dwa, tydzień, dwa powstrzymać ten napór Niemczyzny, powstrzymać stopniowo eksterminację, ale odwet niemiecki byłby jeszcze gorszy. Znając realia tamtych czasów, możemy o tym mówić. Nie znając albo je całkowicie ignorując, można pisać, co się konkretnie chce. Powszechna samoobrona dotyczy nie tylko oczywiście Zamojszczyzny, bo cała praktycznie konspiracja, która wtedy powstawała na ziemiach polskich, powstawała z potrzeby samoobrony. To nie była piękna ideowa działalność. Wyszedł rozkaz, o, będziemy tu tworzyć organizacje, oddziały partyzanckie, to się może tam kiedyś do czegoś przyda, dywersje. Nie. Na bieżąco, ale w skali możliwości tego, co mogliśmy zrobić. To robiono.
Były powstania takie jak warszawskie, wileńskie, lwowskie i to, co się dzieje na Zamojszczyźnie, zostało nazwane umownie powstaniem zamojskim. Tak naprawdę trudno mówić o powstaniu, bo powstanie to jest jednak bardzo ścisłe określenie wojskowe. Musi być plan operacyjny, musi być dowództwo, zaangażowane siły, a tak jak mówię, to jest głównie miejscowa samoobrona ludności, akty rozpaczy. Ale powiedzmy, że to jest powstanie, tylko musimy to widzieć w odpowiedniej skali i w odpowiednich proporcjach. I nie wolno odejmować ludziom, tym, którzy się w to angażowali, czegoś, co zrobili, tylko dlatego, że nam dzisiaj z powodów ideologicznych całkowicie nie pasuje. Zakłamana w Polsce Ludowej historiografia sprowadziła wszystko do batalionów chłopskich i Gwardii Ludowej. Te dwie główne siły powstania zamojskiego, czy w ogóle siły walczące na terenie Generalnego Gubernatorstwa, całkowicie zgubiły i A K, i N S Z, i N O W, i szereg innych lokalnych organizacji, dzisiaj rzeczywiście, które poszły w zapomnienie całkowicie niesłusznie. Przez to mamy całkowicie zakłamaną historię. Nie mamy wiedzy. Wikipedyczne informacje, które na ten temat są, możemy tak naprawdę wyciąć, skasować, wyrzucić i zacząć szukać tej historii napisanej w sposób prawdziwy. Ale kto tak robi? Wszyscy ci, którzy szukają wiedzy, zaglądają tam, gdzie ta wiedza rzekomo jest. Wolna encyklopedia. Ani wolna, ani encyklopedia, bo Wikipedia takiej wiedzy nie daje. To jest skażenie ideologiczne. I na tym przykładzie akcji specjalnej Zamość Narodowych Sił Zbrojnych pokazałem, może to nie były takie rozmiary, może to nie było tyle, ile byśmy chcieli, może to nie było tyle, ile mogli wtedy z siebie dać, ale było. Nie można pisać, że nie robili nic, w dodatku stali z bronią u nogi. Broni wtedy nie było, żeby z nią stać, w dodatku u nogi. Stare polskie legendy wskazują, że osiedlanie się Żydów w Polsce rozpoczęło się dawno temu, na długo przed spisaniem historii tego kraju. Jedna charakterystyczna legenda opowiada o ludziach, którzy zebrali się w Gnieznie, ówczesnej stolicy Polski, aby wybrać władcę. Doszło do impasu, ponieważ odrzucono wszystkich kandydatów. Na koniec zdecydowano, że koronę otrzyma pierwszy obcy, który wkroczy do miasta następnego dnia. To jest coś w rodzaju wolnej elekcji, której oczywiście setki lat przed wolną elekcją nie było. I dalej ten cytat brzmi tak. Tą osobą okazał się Żyd Abram Prochownik. Zaoferowano mu koronę, lecz on poprosił o trzy dni do namysłu. Rankiem czwartego dnia tłum ludzi zebrał się przed drzwiami Prochownika, aby usłyszeć, co ma do powiedzenia. Nie mogąc powstrzymać niecierpliwości, jeden z Polaków imieniem Piast otworzył drzwi, na co Prochownik powiedział: Nie mogę przyjąć korony, lecz dam wam prawdziwego króla. Będzie nim Piast, który miał dość odwagi, aby otworzyć drzwi, widząc, że jego krajowi grozi bezkrólewie.